Dzisiaj na kanale o technologii zobaczycie najlepszego laptopa za pięćset złotych. Materiał ten robimy, ponieważ ostatnio już testowaliśmy najlepszego laptopa do dwustu złotych i to był H P Chromebook G sześć. Ten film bardzo Wam się spodobał, ten film dobrze się oglądał, no i prosiliście też w komentarzach o więcej tego typu sprzętów, ale część z Was też narzekała, że no Chromebook to nie do końca dla mnie i szukam jakiegoś dobrego sprzętu, ale z Windowsem, czy możesz coś znaleźć? Ależ oczywiście i znalazłem, mam tutaj takiego ThinkPada A dwa osiem pięć, który kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i praktycznie każdemu starczy do codziennej pracy. Laptop ten, tak jak ostatnio mamy ze sklepu compre kropka p l, który zajmuje się sprzedażą poleasingowych laptopów, żeby nie było, ten sklep nie ma żadnego wpływu na ten materiał i tak dalej, nie zobaczą go przed publikacją, żebyście nie mieli żadnych wątpliwości, że Wam wciskamy jakiś syf, ale powiem Wam od razu, że to jest laptop poleasingowy. Dlaczego o tym wspominam, skoro to takie oczywiste? Bo część ludzi pisała mi w komentarzu:
A czemu nie mówisz, że to jest laptop poleasingowy?
mówiłem,
A czemu nie wspominasz, że to nie jest nowy laptop?
mówiłem. No ale generalnie wiecie, o co chodzi. No po prostu za dwieście czy pięćset złotych nie da się kupić nowego, dobrego laptopa, więc oczywiste chyba jest, że mówimy o sprzętach używanych i odnowionych. No i to byłoby na tyle słowami wstępu. Teraz przechodzimy do materiału. Mamy tutaj więc nasz komputer za pięćset złotych, na co warto zwrócić uwagę. Przede wszystkim to jest thinkpad, czyli urządzenie jakościowe. Kiedy ktoś mówi o komputerach poleasingowych, to często mówi, że tylko thinkpad, bo to jest mocne, to wytrzyma lata i tak dalej. I powiem Wam, to jest naprawdę bardzo solidne. To jest naprawdę obudowa premium, mimo że na pierwszy rzut oka może nie wyglądać. Ona jest matowa, ona jest mocna. Te zawiasy, mimo że są małe, to wydają się naprawdę mocne. I generalnie, jeżeli chodzi o tę jakość wykonania, to komputerowi trudno coś zarzucić, bo on jest po prostu ok. Tutaj nie mamy na klawiaturze oczywiście żadnych nalepek, bo pytacie, jaki to jest układ klawiszy. Tutaj mamy nasz klasyczny, polski, narodowy układ klawiszy, ale tutaj mamy okleinę. My widzimy, że ten sklep Compre po prostu okleja swoje laptopy, żeby po prostu ukryć pewnie jakieś ich niedoskonałości i tak też jest w tym przypadku, ale powiem Wam, że ta okleina wygląda bardzo naturalnie i jeżeli człowiek się nie przyjrzy, to nawet nie zauważy, że coś jest naklejone. Poza tym laptop jest, no taki, bym powiedział, smukły, mały, fajny, bo to jest taki komputer naprawdę przenośny, który idealnie nadaje się nie tylko do codziennej pracy w domu, ale też do tego, żeby wsadzić go do plecaka i po prostu pracować z nim w biurze, w szkole, na zewnątrz. No generalnie, jeżeli chodzi o te gabaryty, jest naprawdę fajnie.
Ale skąd wziąć pięćset złotych na takiego fajnego laptopa? Tutaj z pomocą przychodzi partner naszego odcinka, czyli firma Motorola, która właśnie wydała smartfon Edge czterdzieści, bardzo fajny smartfon do trzech tysięcy złotych, więc jeżeli chcecie sobie kupić właśnie taki model, to naprawdę szczerze polecam. Ale dodatkowo, jeżeli kupicie taki smartfon, to możecie otrzymać pięćset złotych. W jaki sposób? Jeżeli do siedemnastego maja kupicie Motorola Edge czterdzieści i oddacie inny smartfon, spokojnie, to się robi później, nie przy zakupie, no to otrzymacie pieniądze za ten smartfon, który oddajecie, plus gwarantowany bonus pięćset złotych. Więc można powiedzieć, że macie gwarantowane pięćset złotych, bo te pięć stówek to jest bonus do wyceny smartfona, który oddajecie. Więc z jednej strony jesteście eko, z drugiej strony macie bardzo fajny smartfon, a z trzeciej strony otrzymujecie przynajmniej pięć stówek, które możecie wydać na przykład na takiego bardzo fajnego poleasingowego laptopa. I jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o tej promocji, to zapraszamy do linków, które znajdują się w opisie tego filmu oraz w pierwszym komentarzu. Ale co ja Wam będę mówił o tych ThinkPadach, niech na ten temat wypowie się ktoś, kto lepiej zna się na tej marce, kto na co dzień używa ThinkPadów, kto jest po prostu fanem tej marki. I tym kimś jest youtuber technologiczny, którego na pewno znacie, czyli ZMASLO.
Dziękuję bardzo chłopakom za zaproszenie do ich programu. Ej, to się tak chyba nie mówi, nie? Program. Ja mam bardzo nietypowe hobby, bo jestem, można powiedzieć, takim thinkpadowym świrem i mam blisko dwadzieścia różnych modeli w swojej kolekcji. Dlaczego tak bardzo ją sobie ulubiłem? Przez to, że są to w mojej opinii sprzęty niezawodne i pancerne. I żeby coś z tym sprzętem zrobić, trzeba się naprawdę mega postarać. I przyznam Wam szczerze, że gdy Dawid napisał do mnie i powiedział, że udało im się dorwać A dwieście osiemdziesiąt pięć za pięćset złotych, to autentycznie przecierałem oczy ze zdumienia. Bo zabawnym <laughs> faktem jest to, że ja recenzowałem ten laptop, jak był nowy pięć lat temu, a teraz da się go dostać za pięćset złotych. Czy jeszcze myślałem, miałem jakieś takie w głowie, więc tak na dobrą sprawę to ja pod tą tezą od chłopaków się podpisuję, że jest to jeden z najlepszych laptopów do pięciuset złotych, jaki można kupić tu i teraz. <laughs> Miłego, powodzenia.
Jeżeli chodzi o ekran, to mamy tutaj dwanaście i pół cala i to jest ekran bardzo słaby. On mi się po prostu nie podoba. Kolorki takie jakieś wypłowiałe, jasność dosyć średnia. No i generalnie no jest taki bardzo, ale to bardzo przeciętny. Jakby robić konkurs na najbardziej przeciętny ekran, to ten ekran zająłby czwarte miejsce zaraz za podium. Taki przeciętny jest. Ale jak najbardziej da się z niego korzystać, żebym Was za bardzo nie przestraszył. Przeszkadzać może też troszkę rozdzielczość, bo nie mamy tutaj Full H D, tylko tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli, czyli H D, no ale w tej cenie to jest raczej oczywiste. Żeby mieć matrycę Full H D, to trzeba zapłacić po prostu więcej.
Dookoła tego ekranu mamy ramki oczywiście. Te ramki to są takie ani grube, ani cienkie. Z jednej strony są grube, jak patrzymy na najnowsze laptopy, ale moim zdaniem jakoś oko nie boli, jak się na nie patrzy. Ale fajne jest w tej górnej ramce, że mamy tutaj oczywiście kamerkę internetową, ale tę kamerkę można w ten sposób fizycznie zasłonić, więc jeżeli się boicie, że ktoś Was będzie podglądał czy coś, to nie musicie wierzyć producentowi, nie musicie korzystać z żadnych rozwiązań programowych i tak dalej, po prostu używacie tego. I to jest najprostsze, najlepsze, no po prostu najlepsze w swojej prostocie rozwiązanie tego typu. Sam osobiście z tego nie korzystam, bo jeżeli przez taką kamerkę ktoś mnie zobaczy nago, to będzie jego problem, a nie mój. To on zostanie z traumą. Na tym komputerze bardzo wygodnie się pracuje. Mamy tutaj klawiaturę z odpowiednio dużymi klawiszami. To jest klawiatura wyspowa oczywiście. Ze względu na wymiary nie mamy tutaj dodatkowego bloku numerycznego, ale ona jest twarda, ona jest wygodna. Pisze się na tym naprawdę fajnie. Gładzik też jest spoko, jest odpowiednio gładki, chociaż wiadomo, że to nie jest jakość MacBooków. Mamy tutaj też możliwość korzystania z takiego trackpointa, chyba tak to się nazywa. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś z tego korzystał. Jak dla mnie to mógłby tutaj być cukierek albo kawałek plastiku. Dla mnie to jest po prostu element wizualny, bo to jest taki no, element rozpoznawczy ThinkPadów, można powiedzieć, ale gdyby chciał, jak najbardziej można z tego korzystać. Brakuje mi tutaj trochę czytnika linii papilarnych, bo jak otwieram tego laptopa, to muszę wpisywać hasło, klikać coś i tak dalej, ale w tej cenie nie da się tego zrobić. To jest po prostu moje przyzwyczajenie z nowszych, dużo droższych komputerów. Teraz możemy przejść do kwestii wydajności, bo ten komputer, mimo że jest bardzo tani, to nie jest dosyć nowy. On wychodził jakoś w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym roku, to są te okolice, chwilę przed pandemią można powiedzieć. I co my tutaj mamy? A M D Ryzen trzy Pro dwa tysiące trzysta U, czyli procesor, który jak najbardziej dzisiaj wystarcza do większości zadań, by nie powiedzieć do wszystkich, ale wtedy ktoś się przyczepi, że on modeluje budynki dla całego miasta i on robi takie wielkie projekty albo robi jakieś gry i w ogóle i zarabia grube pieniądze, ale z jakiegoś powodu musi to robić na laptopie za pięćset złotych, więc mówię, starczy do wszystkich typowych zadań, jak najbardziej. osiem giga ramu, więc też wystarczająco. Wiem, że będziecie pytać, więc od razu mówię, że nie da się zwiększyć tej ilości pamięci, bo ona jest po prostu wlutowana. No i mamy dysk S S D na M dwa, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów i ten dysk można zmienić na większy. Można to zrobić zamawiając komputer, ale można to też zrobić po prostu później, na własną rękę. System to jest znany wszystkim Windows jedenaście w wersji Home. No i sklep na swojej stronie pisze, że ten komputer ma licencję na Windowsa dziesięć, ale to spoko, bo Windowsa dziesięć można za darmo do Windowsa jedenaście przecież zupgrade'ować. Więc możemy tutaj jak najbardziej korzystać z Windowsa jedenaście, która na moim egzemplarzu była preinstalowana i mam nadzieję, że to jest standard. Przechodzimy do portów. Z jednej strony skromnie U S B, I takie coś. Nie wiem, czy to jest na karty pamięci, czy zaślepka. Takie coś. Kensington Lock, żeby Wam laptopa nie ukradli, można przypiąć w firmie. No i oprócz tego mamy U S B C, mamy też drugie U S B C, ale w takim standardzie bardziej dokowym. To jest chyba standard Lenovo, ale normalnie ten port jako U S B C działa. Tym i tym można też zasilać komputer, bo to są też porty zasilania. Mamy zwykłe U S B, mamy pełnowymiarowy H D M I, mamy też wyjście słuchawkowe, więc tak naprawdę mamy tutaj wszystko, czego człowiek potrzebuje. Gdybym miał narzekać, to może jakiś slot na kartę microSD byłby fajny, ale tego nie ma nawet w nowych komputerach, więc co ja Wam będę mówił? Jeżeli chodzi o akumulator w tym modelu, to on wytrzymuje jakieś sześć godzin. Na stronie sklepu jest podane, że więcej, ale w moim egzemplarzu to jest właśnie jakieś sześć, może siedem godzin. Ja mówię tutaj o takim zwykłym korzystaniu, czyli przeglądarka, internet podłączony, pisanie jakiegoś dokumentu i przeglądanie maili. Więc nie liczcie na to, że ten komputer wytrzyma po prostu kilkanaście godzin, bo to będzie nieprawda. Ale mimo wszystko na cały dzień pracy i tak starczy, więc jestem z niego zadowolony. A więc podsumowując, thinkpad A dwieście osiemdziesiąt pięć kosztujący pięćset złotych to jest komputer naprawdę fenomenalny. Mamy tutaj szybkie podzespoły pozwalające bez problemu na codzienną pracę. Mamy Windowsa jedenaście, mamy naprawdę mocarną obudowę, mamy też niezbędny zestaw portów, wygodną klawiaturę, wygodny gładzik. Czy na coś można tutaj narzekać? Pojawia się pytanie. Ależ oczywiście, że tak, można narzekać przede wszystkim na ten ekran, bo on ma kiepskie barwy, on ma kiepską rozdzielczość, on generalnie jest bardzo średni, ale tak poza tym ekranem to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry komputer i powiem Wam, że gdybym miał wydać pięć stów na laptopa i go na co dzień używać, to kupiłbym właśnie ten model i powiem Wam, że nawet nie byłbym jakoś przesadnie rozczarowany względem tegorocznych sprzętów. No i to już było wszystko, co mieliśmy do powiedzenia w tym odcinku. Przetestowaliśmy jednego laptopa poleasingowego, drugiego, więc może dajcie znać w komentarzach po prostu jeszcze, jakie sprzęty poleasingowe chcielibyście zobaczyć. To nie musi być nazwa, może być kategoria, że na przykład napiszecie Maca jakiegoś albo coś innego, więc wtedy na pewno to zrobimy. A poza tym łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. No i poza tym na koniec nasze klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli dotrwaliście do tego końcowego, finalnego momentu filmu, to piszecie w komentarzu pięćset plus. Ja wiem, że Marcin zaraz mi powie, żeby tego nie robić, bo to polityczne, ale to hasło samo mi się dzisiaj nasuwa, więc możecie to napisać. A poza tym widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii. Cześć!